Hej kochani, wasze życzenia dla Danusi zdrowia i oby wszystko się udało i powiodło. Sprawdziły się, wszystko jest ok, nasza energia zadziałała i wszystko poszło cacy. Planowo, bez żadnych niespodzianek, będzie dobrze. I tyle, kochani. To chciałam Wam tylko tak powiedzieć, bo sama się trochę niepokoiłam, <laughs> szczerze powiem. Więc chciałam Was też również uspokoić. Wszystko poszło cacy. Naprawdę. I teraz oby dobrze, fajnie dochodziła do siebie i będzie wszystko ok. Hejka, kochani. Bądźcie zdrowi w tym porąbanym <laughs> świecie. Oczywiście dziękuję ja, jak i również na razie w imieniu Danusi dziękuję również, kochani, że byliście razem, że daliście takie komentarze, które Danusia pewnie będzie czytała, ale no chyba nie dzisiaj, bo trochę nie ma siły. Także dziękuję wszystkim tym, którzy tutaj się udzielili, że tak powiem. Hejka. W kupie siła. I przyniosło to efekty.